Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Na co dzień mam okazję współpra- współpracować z dużymi firmami, dla których tematy takie jak E S G, transformacja, taksonomia czy też skróty typu E F R A G nie są niczym, in-, niczym dziwnym, tak? Po prostu tematyka, którą, z którą muszą mieć do czynienia, wynika z przepisów prawa. Dzisiaj chciałabym jednak spojrzeć na temat z trochę innej perspektywy, wychodząc może nie, niekoniecznie od strony wymagań regulacyjnych, ale rzeczywistych potrzeb poszczególnych przedsiębiorstw. Jakby zaczynając, tak jakby wprowadzenie tutaj, tak, wprowadzeniem do tematu było, jakby pojawiło się już w trakcie tego naszego drugiego, drugiego panelu z udziałem profesora Hausnera i Piotra Bujaka. Pojawiły się tematy, tak, pojawiło się to przekaz, że nic nie jest już pewne, że co, i tak, i pojawiły się pytania, co trzeba zrobić, żeby było tak, a nie tak. I to jest jakby takie doskonałe wprowadzenie do tego dzisiejszego tematu, ponieważ no, pierwsze takie pytanie, jakie należy sobie za-, zadać, tak, czy możemy sobie pozwolić na to, żeby nie stać się zielonymi, żeby nie rozpocząć tego całego procesu transformacji, która, którą na nas wy-, wymuszają tak często przepisy prawa. I z tym to jest głównie kojarzone, a które niekoniecznie są czymś złym, tak? Zmiany, które trze-, na które trze-, która trzeba przejść, mogą tak być przyczyną do osiągnięcia, tak, takim prowodyrem osiągnięcia naszego sukcesu. Wystarczy chociażby spojrzeć na otoczenie, w którym funkcjonujemy. Mamy przede wszystkim regulacje, tak, które mają bardzo często taki ten negatywny odbiór ze strony tak, przedsiębiorców, bo kojarzą się z czymś drogim, czymś, do czego trzeba się dostosować, czymś skomplikowanym, dodatkową biurokracją. Jednak oprócz tego pojawia, pojawia się też sporo tem-, pytań z rynku, tak? Pytają się kontrahenci o to, w którym miejscu jest przedsiębiorstwo, czyli czy ślad węglowy, czy wprowadza jakieś działania związane z gospodarką obiegu zamkniętego. Pyta-, pojawiają się pytania o to, w jaki sposób jest zapewniany, tak, jakie warunki mają pracownicy, jak wygląda współpraca z otoczeniem. Tak? Więc zaczynają się pojawiać tego typu pytania. Z drugiej strony wi-, widzimy już ze strony też naszych dostawców, że u nich również takie elementy zaczynają się pojawiać. Dla nas wpływa to przede wszystkim na dostępność towarów, ich cenę, więc tutaj także to są aspekty, które trzeba brać pod uwagę. Trzecim takim partnerem, który będzie na nas wymuszać, już wymusza procesy zmian, to są banki i instytucje finansowe, które już w momencie rozpoczęcia rozmów na temat finansowania, tak, ubiegania się o wsparcie na finansowanie swoich inwestycji, banki pytają się wprost o tym, tak, jaka jest wasza strategia zrównoważonego rozwoju, jakie ryzyka E S G bierzecie u siebie, tak, sprawdzacie, bierzecie pod uwagę i ich pilnujecie. I ostatnim takim elementem, który też wymusza wejście na tą ścieżkę transformacji, są nasi sami pracownicy, którzy też już nie do końca chcą pracować tylko i wyłącznie w miejscu, gdzie okej, zarabiają pieniądze, ale również zwracają uwagę na to, w jakim środowisku pracują, jakie warunki dodatkowe są im zapewniane. Więc te wszystkie aspekty, chcąc nie chcąc, wymuszają na nas proces zmiany. I żeby spróbować to sobie jakoś tak ułożyć. Pierwszy taki aspekt, taki chyba wydaje mi się, że najłatwiejszy w tym momencie do omówienia, który jest prosty, w miarę prosty, tak, żeby podjąć tematy zmian w nim, jest to kwestia kosztów energii, z którymi do czynienia, tak, z którymi mamy od kilku lat dosyć no, duży problem. Tak, ceny energii elektrycznej rosną w sposób nieprzerwany. To przekłada się z kolei na nasze marże i na nasz zysk. Więc tutaj to jest taki pierwszy obszar, który wymaga zaopiekowania. I czy ten temat zaopiekowania tej dostaw tej energii jest aż tak wymagający, czy wymaga nie, nie wiadomo jakich zmian? Tutaj każdy jakby musi się nad tym, nad tym tematem zastanowić i ocenić to jakby w kontekście własnych możliwości. Nie, nie ma potrzeby robienia na start nie wiadomo jakich rewolucji, nie wiadomo jakich zmian. Wystarczy chociażby na początek przyjrzeć się, jakie mamy źródła oświetlenia, czy korzystamy z jakichś niezależnych, odnawialnych tak, źródeł energii, które też będą dla nas takim zabezpieczeniem. Czy budynki, w których pracujemy, w, tak, w którym przebywają nasi pracownicy, czy wymagają one jakiejś modernizacji. I czy maszyny, które są wykorzystywane przez nas do produkcji, czy spełniają, tak, czy spełniają, mają one odpowiednie tempo pracy, jakie jest ich zużycie energii, bo może wprowadzenie zmian tutaj również będzie wpłynie na poprawę sytuacji tak, naszej kosztowej firmy, na redukcję kosztów firmy i oczywiście co ma wprost przełożenie na atrakcyjność naszych produktów na rynku. Ja tutaj sobie pozwoliłam zapożyczyć od kolegów kilka, dwa slajdy takie jako przykładowe, które pokazują właśnie, w jaki sposób zastosowanie chociażby odnawialnych źródeł energii może przyczynić się, może być opłacalne dla przedsiębiorstwa. Tak, tutaj jest na przykładzie właśnie paneli fotowoltaicznych i drugie zastosowanie chociażby L E D ów. W jednym i w drugim przypadku inwestycje, które należy, trzeba ponieść i zarówno koszty serwisowania, w dalszym ciągu pozwalają na osiągnięcie realnych korzyści finansowych. Tak więc oszczędności pojawiają się już w tym momencie tu i teraz. Drugim ważnym aspektem związanym z kwestiami bez, bezpośrednio kwestiami energii jest to niezależność energetyczna. Najlepszym przykładem tego jest właśnie wydarzenie sprzed kilkunastu dni, gdzie na osiemnaście godzin praktycznie cała Francja i Hiszpania zostały sparaliżowane ze względu na brak energii, co gospodarkę tych krajów kosztowało półtora miliarda euro, które będzie trzeba w jakiś sposób teraz nadrobić. Więc tutaj własne źródła energii, współpracujące z magazynami energii również stanowią zabezpieczenie dla przedsiębiorstw i dają im niezależność, jeżeli chodzi o dostęp do energii. Trzecim aspektem związanym z tematem oszczędności i zmian w firmie, które można rozpocząć, tak aby wejść na ścieżkę transformacji, tak, i poprawić swój wpływ na środowisko, jest to temat ekomobilności. Tutaj wydaje mi się, że najwięcej na ten temat będą mogli Państwo zadać kolegom, którzy stoją, którzy, tak, którzy przyjechali samochodem elektrycznym i porozmawiać z nimi na ten temat. Generalnie samochody elektryczne jest to również duża oszczędność eksploatacyjna przede wszystkim dla przedsiębiorstw. Jest to też stabilność kosztów źródła zasilania samochodów, tak? Więc tutaj to też daje taką gwarancję, nie mówiąc już o aspektach wizerunkowych, gdzie widzimy to też na co dzień, tak, że samochody, także pracownicy jeżdżący samochodami elektrycznymi od razu no, jakby wpływa to na, wprost na przełożenie na prestiż firmy.
Drugi ważny aspekt, kto się nie dostosuje, traci kontrakty, tak? Chodzi o oczekiwania rynku. Tak jak już po, powiedziałam, klienci, państwa klienci, z tego co widzimy, co dzieje się na rynku, już teraz pytają się o to, jaki jest stosunek przedsiębiorstwa właśnie do kwestii związanych z ochroną środowiska, do kwestii związanych z liczeniem śladu węglowego, czy coś takiego ma miejsce. Tak jak tutaj tak pytania dotyczące traktowania pracowników, kwestii związanych z zarządzaniem przedsiębiorstwa. Wpływa to jakby kwestie związane jakby z tym aspektem mają wprost przełożenie właśnie na pozyskiwanie nowych klientów i na budowanie silnej pozycji marki. Zmienił się już w tym momencie okres, kiedy jedynym takim wyznacznikiem tego, czy finans, tak, czy zostanie nawiązana współpraca z danym przedsiębiorcą, zależy wyłącznie od ceny. Ważnym aspektem, tak zaczynają, ważnym aspektem są tutaj kwestie związane właśnie z ryzykami niefinansowymi, z czynnikami niefinansowymi. Klient, idąc na zakupy, szukając w tym, szukając produktów, półproduktów, tak, czy innych usług związanych z jego działalnością, zwraca uwagę na koszty, tak? Więc tutaj wcześniej planując kwestie termomodernizacyjne związane z oszczędnością energii, tak, ze zmniejszeniem zużycia energii, już tutaj buduje się tą przewagę konkurencyjną w postaci ceny. E, idąc dalej, dlaczego też patrzą się tak i kwestie liczenia śladu węglowego. Klienci będą częściej, będą chętniej nawiązywać współpracę z podmiotami, które będą w stanie wykazać, że badają tą kwestię, że są w stanie udowodnić, jaki jest ich ślad węglowy. Dzięki temu będą mogli to sami, będą mogli to sami raportować. Należy pamiętać, że każdy z przedsiębiorstw znajduje się w łańcuchu dostaw innych podmiotów, dlatego też te kwestie badania, weryfikowania, tak, chociażby śladu węglowego w tym momencie są bardzo istotne. Dalej, dla, tak, pytania o pracowników i warunki pracy, które im się zapewnia. Wychodzi, tak, tutaj mamy w tym momencie, tutaj to jest też pytanie, które bardzo często się pojawia. Dlaczego ma to miejsce? Po prostu dla klienta, który przyjdzie do państwa, będzie się pytać o właśnie również o te kwestie, właśnie w jaki sposób dobro pracowników jest zapewniane, jest jasnym sygnałem. Jeżeli pracownicy mają komfort pracy, rotacja pracowników jest mniejsza, a tym samym więc dla, wasze, dla klientów zabezpieczenie ma on świadomość tego, że i dostawy jego materiałów nie zostaną w żaden sposób opóźnione ze względu na to właśnie, ze względu na problemy z rotacją pracowników.
Z kolei pytania pojawiające się w zakresie posiadania, czy posiadacie Państwo strategię zrównoważonego rozwoju, plan zrównoważonego rozwoju, będą sygnałem też dla Waszych odbiorców odnośnie tego, tak, że macie swój plan, jesteście gotowi do tego, aby raportować, macie procesy skategoryzowane, co wprost z kolei przekłada się też na możliwości pozyskania finansowania na realizację swoich celów, tak, swoich produktów. I to też będzie sygnał dla waszego odbiorcy na to, że mając te dokumenty, będziecie łatwiej, będzie łatwiej wam rozmawiać z bankiem na temat pozyskania finansowania, tak, na realizację jego dostaw. Tak więc to są kwestie, których w żaden sposób nie można w tym momencie ignorować i trzeba brać je pod uwagę. Po trzecie, tutaj powoli już z literki E będziemy przechodzić do literki społecznej. Problem z zespołem. Widzimy, że w tym momencie tak, problem z zespołem to jest problem z biznesem, tak jak to też zostało powiedziane wcześniej. Ludzie to jest taki ten podstawowy kapitał, z którym mamy, z którym mamy do czynienia, tak? To jest ta wartość dodana. Więc im lepiej zostanie zaopiekowany nasz pracownik, zostaną stworzone warunki do tego, aby mógł spokojnie pracować, tym dłużej z nami zostanie. To wprost przekłada się chociażby też na koszty przedsiębiorstwa, takie jak chociażby koszt procesu rekrutacyjnego. I też brak, taki pojawia się to zabezpieczenie, że nie ma potrzeby edukowania nowych pracowników, co też wpływa na tempo pracy, tempo produkcji. Piąta, piąty zysk wynikający w, tak, z, z, z rozpoczęcia wdrażania e, zasad E S G w własnym biznesie, no to jest wartość zespołu. Przy czym mam tutaj na myśli e, zespół e, pracowników, tak, mówimy tutaj zespół w szerokim zna-, znaczeniu tego słowa. Mówimy tutaj o wymianie tak doświadczeń z pracownikami, z interesariusz-, z interesariuszami. Chodzi o to, aby na bieżąco być z nimi w kontakcie, aby też poznawać ich potrzeby, żeby móc z wyprzedzeniem planować swoje plany inwestycyjne.
Szósty, dobry ład. Chodzi tutaj o ład korporacyjny. Jest to chyba jedna z tych trzech, tak, to jest ta trzecia litera G, która wydaje mi się jest takim, takim najbardziej, czymś najbardziej mm, tajemniczym dla przedsiębiorstw i czymś skomplikowanym, co się wprost kojarzy raczej z dużymi korporacjami. A to tymczasem nic prostszego niż określenie zasad gry, zasad współpracy, transparentność w taki sposób, aby właśnie pokazywać na zewnątrz, że jest się poukładanym, ma się określone procedury na różne sytuacje, gdzie po prostu tak dzięki temu pokazuje się tą pewność i daje się gwarancję, że jest się przedsiębiorstwem pracującym stabilnie, gotowym, przygotowanym na różnego rodzaju ryzyka na rynku. I teraz tak, no, tematów do zaopiekowania jest całkiem sporo. Pojawia się pytanie, od czego w tym momencie możemy zacząć? Pierwsze takie kroki, które możemy wykonać praktycznie na każdym, na już nawet na pierwszym etapie, tak, przed podejściem, na pierwszym etapie rozpoczęcia tych procesów zmian, to jest zrobienie dobre, do, tak, przeanalizowanie tego, z czym mamy u siebie w tym momencie do czynienia. To jest chociażby tak, tutaj policzenie energii, tak? Ile energii zużywamy, jakie urządzenia zużywają jest jej najwięcej, czy możemy gdzieś zaoszczędzić y, tą, tak, tą energię, y, a także i inne zasoby. Energia jest takim pierwszym krokiem, który został przez rynek wywołany do tablicy, tak, ale już, za, za, tak, już w ślad za tym idą, już pojawiają się już pytania, ile wody zużywacie, ile wody odzyskujecie, co się dzieje z odpadami popoprodukcyjnymi, z którymi robicie, tak? Więc pierwszym takim etapem, z którym trzeba, który, z którym trzeba się zmierzyć, to jest właśnie policzenie tego wszystkiego, zweryfikowanie, gdzie są te słabe punkty w naszym przedsiębiorstwie, które należy tak wzmocnić i, i ulepszyć, aby za, tak raz osiągnąć w tym momencie korzyści ekonomiczne w postaci redukcji kosztów, a dwa, żeby móc pokazać na zewnątrz, że takie działania są prowadzone. Drugim etapem to są rozmowy, zarówno z klientami i pracownikami. Pracownicy są, z racji tego, że pracują tak bezpośrednio z produktem, z usługą, wiedzą najlepiej, co należy poprawić, gdzie można znaleźć oszczędności. Więc to dla pracodawcy bardzo ważny element, tak, bardzo ważne źródło informacji, z którym warto rozmawiać i brać pod uwagę ich sugestie. Drugim takim źródłem informacji są nasi klienci, którzy wiedzą, tak, już też mają swoje plany inwestycyjne, mają swoje plany rozwojowe, wiedzą, w którym kierunku iść. Dlatego też w tym momencie warto też z nimi rozmawiać, aby po ich pod, pod ich potrzeby inwestycyjne, ich plany rozwojowe też planować swój, tak, swoje inwestycje. No i trzeci etap, rozpoczęcie od najprostszego. Nie, nikt nie wymaga od przedsiębiorców, aby te zmiany pojawiły się, tak, miały miejsce w sposób lawinowy. Nikt nie żąda, żeby od razu wszyscy stali się zeroemisyjni, oszczędzali wodę, tak, dążyli do, tak, stosowali zasady gospodarki obiegu zamkniętego. Ważne jest to, aby rozpocząć i małymi krokami wprowadzać zmiany w swojej działalności, które finalnie mają doprowadzić właśnie do jak najlepszych efektów i jak największych oszczędności. Więc to jest taki, taki pierwszy etap. Jak wiadomo, poprawa funkcjonowania przedsiębiorstwa, inwestycje w maszyny, w technologie, w dalszy swój rozwój wiąże się, tak, idzie wprost, jest powiązane z kosztami. Dlatego też warto, planując swoje inwestycje, od razu porównywać, tak, weryfikować, w jaki sposób można pozyskać wsparcie na ich finansowanie. I tak na końcu, znaczy na końcu, jakby kolejny etap, jakby taki trochę podsumowujący. Mówimy o transformacji energetycznej, o dążeniu do zrównoważonego rozwoju, a w rzeczywistości jest to w dalszym ciągu dużo wymagań. Wiąże się to z koniecznością poświęcenia mimo wszystko czasu na przeanalizowanie swojej sytuacji, na rozmowy z kontrahentami, z dostawcami, z naszymi pracownikami, a także potem na przełożenie tego na realny plan działania. I tutaj z myślą o państw, właśnie o, o tych potrzebach, jako bank tak, stworzyliśmy platformę Energia Transformacji, która w swoim zakresie, tak, która opiera się na trzech filarach. Pierwszy filar jest to, jest to wiedza, czyli podstawowe informacje, które mogą być dla Państwa przydatne, jeżeli chodzi o wejście na tą ścieżkę transformacji energetycznej, wejście na tą ścieżkę dążenia tak do zrównoważonego rozwoju. Zawarte są tutaj informacje zarówno dotyczące podstaw prawnych, ale także informacje związane Z jakimiś, a także inspiracje, tak? Doświadczenia. Tutaj również nasi klienci dzielą się swoimi doświadczeniami, może w jakiś sposób przeprowadzili jakieś zmiany, więc jest to ciekawe miejsce, gdzie można się po prostu szukać inspiracji i znaleźć coś dla siebie. Drugi filar, który, tak, filar naszej platformy to sfinansowanie. Za finansowanie tutaj chodzi nie tylko o finansowanie, które oferuje bank, ale także o finansowanie zewnętrzne. Są tutaj, jest wyszukiwarka funduszy unijnych, e, która umożliwi tak znalezienie finansowania, czy to zarówno na poziomie lokalnym, na, na poziomie regionalnym, na poziomie krajowym, ale także na poziomie europejskim, z którego można e, skorzystać. Jest także, są także oferty naszych partnerów, które też mogą ułatwić finansowanie państwa inwestycji. I trzeci filar, który mamy, to są narzędzia, chociażby coś, narzędzie w postaci kalkulatora śladu węglowego, dzięki któremu można rozpocząć w ogóle całą przygodę, cały ten proces transformacji, z którego można w tym momencie skorzystać. Więc tak w dużym skrócie tutaj zapraszam Państwa bardzo serdecznie na, do odwiedzenia naszej strony internetowej i sprawdzenia, jaką ofertę mamy i tak, i co możemy Państwu zaoferować. To chyba tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.